Już jesteś? Dzień dobry.
Witam wszystkich. Spotykamy się dzisiaj w kolejną rocznicę śmierci naszej koleżanki Joli Brzeskiej, żeby przypomnieć o tym, co się stało w roku dwa tysiące jedenastym i o tym, co działo się wcześniej, co w ogóle ma miejsce w Warszawie w związku z reprywatyzacją, działaniami skupywaczy roszczeń, działaniami czyścicieli kamienic, którym samorząd pozwala na bezkarne działanie, na bezkarne prześladowanie lokatorów. W roku dwa tysiące jedenastym, pierwszego marca, nasza koleżanka Jola Brzeska, która walczyła nie tylko w swojej sprawie, ale również w obronie innych prześladowanych, eksmitowanych lokatorów, została znaleziona, zamordowana w Lesie Kabackim. Znaleziono jej spalone ciało. Przez kilka miesięcy wmawiano nam, że to było samobójstwo, że ona przypadkowo oblała się łatwopalną cieczą i podpaliła. Przez kilka miesięcy starano się wmówić, że nie było tutaj niczyjej winy, że nie było działania kamienicznika, jego pomocników. Działania policji po prostu były skandaliczne. Przez pierwsze tygodnie nawet nie przesłuchano głównych podejrzanych. Ta sprawa pokazuje, jak są traktowani w Warszawie, w Polsce lokatorzy, lokatorzy ze zreprywatyzowanych budynków. Ci wszyscy, którzy mieli tego pecha, że mieszkają w budynku, który ktoś odzyskał, komuś się spodobał, ktoś chciał ich kosztem zyskać ogromne pieniądze. Pan Mosakowski, który tutaj jest kamienicznikiem odpowiedzialnym za sprawę Joli Brzeskiej, jest to człowiek, który wciąż bezkarnie działa, który wciąż nie stanął przed sądem. Jedynymi osobami, które stanęły przed sądem w związku z zabójstwem Joli Brzeskiej, byli działacze lokatorscy organizujący pikiety upamiętniające zmarłą. Na szczęście we wszystkich tych sprawach zapadły wyroki uniewinniające, ale to również pokazuje, jak jesteśmy traktowani, że prawo nie jest równe dla wszystkich, że prawo inaczej traktuje lokatorów, ludzi biednych, ludzi znajdujących się w potrzebie, a inaczej tych, którzy robią wielkie biznesy, którzy odzyskują kamienice, zostają kamienicznikami.
Dzisiaj jesteśmy tutaj po to, żeby zwrócić uwagę na to, że takich tragedii jest w tym mieście wiele, bo Jola to jest skrajny przypadek, przypadek morderstwa prawdopodobnie związanego z kwestią reprywatyzacji. Natomiast codziennie, co miesiąc są ludzkie tragedie związane z tym, że ludzie tracą dach nad głową. Są ludzie, którzy, byli ludzie, którzy zmarli po tym, jak zostali eksmitowani do pomieszczeń tymczasowych. Ludzie, którzy zmarli po tym, gdy zostali wyrzuceni na bruk. Na samej Oboźnej w centrum Warszawy zmarło dwóch lokatorów wyrzuconych do piwnic po tym, jak nie byli w stanie płacić narzuconego przez nowego właściciela czynszu. Takich spraw jest bardzo dużo i problem jest systemowy. I ta zbrodnia w sprawie związana z zabójstwem Joli obciąża nie tylko bezpośrednich zabójców, nie tylko tych, którzy na tym skorzystali, ale również miejskich polityków, urzędników, wszystkich tych, którzy nie umieli zapewnić albo nie chcieli zapewnić ochrony lokatorom, mieszkańcom tego miasta, którzy mieli prawo liczyć na ochronę, mieli prawo liczyć na ochronę przez bezwzględnością, chciwością kamieniczników, czyścicieli kamienic, odzyskiwaczy roszczeń. Tymczasem proces skupowania roszczeń w Warszawie trwa i kamienicznikiem został jeden z urzędników Biura Gospodarki Nieruchomościami, Jakub Rudnicki. I to pokazuje, jakie jest nastawienie miasta. Miasto tak naprawdę, urzędnicy korzystają na tym, że reprywatyzują co się da, że oddają różnym dziwnym osobom budynki razem z lokatorami. Na tragedię mieszkańców tych budynków mało kto zwraca ze strony miasta uwagę. Może oddałbym głos teraz córce Joli. Będzie.
Ja chciałam tu e, wszystkich przywitać i serdecznie podziękować. Podziękować Piotrowi, podziękować też i przedstawicielom Warszawskiego Stowarzyszenia Lokatorów i e, Komitetu Obrony Lokatorów, którzy zawsze pamiętają i zawsze starali się e, wszystko zrobić, żeby pamięć o mamie i cała sprawa nie przycichła i e, była e, zawsze na wierzchu. Za wszystkie zorganizowane pikiety, demonstracje, za wszystkie akcje, za umieszczanie wszystkich informacji w internecie, tłumaczeniu tego na inne języki i, i wysyłaniu do innych działaczy za granicą. To dla mnie bardzo ważne i myślę, że, że dzięki temu pamięć o mojej mamie nigdy nie, No nie przestanie istnieć. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że niby trzy lata minęły, ale ja mam wrażenie, jakby to było wczoraj. Ja cały czas się nie mogę otrząsnąć i, i mi jest bardzo ciężko. Jest mi ciężko i mojemu synowi, który ma dziesięć lat i jakby nadal nie akceptuje tego, że, że swojej babci nie zobaczę, mimo że, że ja mu oczywiście powiedziałam. Oczywiście nie mogłam powiedzieć o tym, co się stało, bo jest na to za mały i za mało jeszcze rozumie ten, ten straszny świat. No co więcej mogę powiedzieć? Dla mnie jest to niewyobrażalne, że ludzie mogą być prześladowani, prześladowani za to, że mieszkają od sześćdziesięciu lat w tym samym mieszkaniu, że ktoś ich wyrzuca, że ktoś się włamuje do nich po nocy, że ktoś im wysyła informację, że za takie krótkie przejście, tak jak tutaj jest pomiędzy e, chodnikiem a budynkiem, można sobie żądać pięćset złotych miesięcznie, tylko za to, że człowiek jest człowiekiem i mieszkańcem tego domu. E, przy okazji chciałam też podziękować wszystkim sąsiadom, e, którzy tutaj bardzo nam pomagali, jak jeszcze mama żyła, wspierali i rzeczywiście starali się jakoś e, to wszystko załatwić. I to właściwie chyba tyle ode mnie. Bardzo naprawdę wszystkim dziękuję za przyjście, za zapalenie zniczy, za przyniesienie kwiatów. Dziękuję za pamięć. W imieniu mojej mamy.